Jak się czujecie przed wyjazdem?
Bardzo dobrze, morale zespołu są wysokie, jest znakomicie.
Wszyscy na motor!
Ale nie nagrywasz, włącz kamerę.
Jak to nie nagrywam?
Pozdrowienia tutaj dla całego Gdańska.
Halo, siara?
Nagrywasz coś?
Dwie sztabki dla ciebie, trzy sztabki dla mnie.
I tak ma zostać. Nagrywasz? Chciałem pozdrowić swoją kobietę. Jak będziesz to oglądała, pamiętaj, odwdzięczy się.
Radziu, ale to puszczą.
Tak? Nie puszczaj tego.
Musisz to puścić. Do kamery, nie?
Halo, wóz, halo, wóz, która kamera mnie bierze?
Panowie, trzymajcie kciuki! Ja mam takie rzeczy.
Tak. Róży z Jerycha, mamy, proszę.
Dobra, bo zaraz z nimi pojedziemy.
Ty, jedźcie z nami.
Oczy kobry.